Staram się unikać polityki na tym kanale. Poruszam różne tematy, polityka won. Nie chcę tego u mnie, ale muszę to w końcu skomentować. Z tej strony Arek, mamy poniedziałek, nawet się zrymowało. Osobiście kojarzony jestem w głównej mierze z IT, nieruchomości, a właściwie można powiedzieć takiej niszy w nieruchomościach, czyli wynajmu apartamentów i oczywiście kryptowaluty. Tego IT jednak na moim kanale do tej pory nie było dużo. Może tutaj to trzeba nadrobić w jakiś sposób. A nadarza się akurat świetna okazja, bo dzisiaj o poranku przeglądałem sobie wiadomości standardowo technologiczne, bo o czym mógłbym przeglądać? Przeważnie przeglądam newsy o blockchainie, o technologii, o biznesie. No i trafiłem na coś takiego. Płace w IT jak w budżetówce. Wkrótce rząd będzie ustalać wysokość wynagrodzeń programistów. Nieźle się zapowiada, nie? I teraz tak sobie wszedłem na ten artykuł i mamy coś takiego, akapit sprawiedliwe traktowanie obywateli. Wypowiada się pani Elżbieta Rafalska, minister rodziny, pracy i polityki społecznej. Tak duża dysproporcja w stawkach wynagrodzeń w Polsce to nie jest dobra sytuacja. Chcemy, aby w naszym kraju ludzie nie czuli się dyskryminowani z tego powodu. Czym różni się praca urzędnika od pracy programisty? W obydwu sytuacjach jest przecież siedzenie przed komputerem. Z tego powodu zdecydowaliśmy się na ujednolicenie i przede wszystkim zmniejszenie wynagrodzenia pracownikom z prywatnego sektora IT. Taki news. I dalej jest coś takiego. Ministerstwo Pracy ma już pomysł, jak wprowadzić planowane zmiany. Po prostu zmienimy konstytucję tak, aby można było to zrealizować i wszystko się uda. Potrzebujemy kilka <laughs> nocy i będzie gotowe. O, Jesus. Generalnie, żeby była jasność, nie śmieję się z samego artykułu, bo tutaj zostało napisane typowo dziennikarska robota. Są fakty, zostały przedstawione, ale to, co tu się dzieje, to, że porównuje się programistę do urzędnika, to jest dla mnie abstrakcja totalna, jakiś kuriozum. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, po części co o tym myśleć, czy to jest żart, bo dzisiaj właściwie nie jest prima aprilis, 14 stycznia, więc mamy dzień jak co dzień, tak? Troszeczkę pochmurno jest za oknem, ten śnieg nam zniknął. Tak. Gdzieś tam było słoneczko przez chwilę, może będzie ładny dzień, może nie, ale przede wszystkim nie mamy dzisiaj prima aprilis. A tutaj taka wieść. I okej, z jednej strony, jako pracodawca, człowiek, który zatrudnia ludzi w IT, mogę zrozumieć. Tak naprawdę ludzie w IT mają niesamowite oczekiwania w tym momencie. Często przychodzi do pracy człowiek, który tak naprawdę nie potrafi nic, a żąda stawek z kosmosu, plus oczywiście jeszcze czasami zdarzały się takie perełki, przychodził do nas koleżka, świeżo po studiach, nic nie umie, ale dla niego najważniejsze jest to pensja, 10 tysięcy plus wychodzenie z pracy o 17. Tak, bo o 17:30 ma już jakieś zajęcie na siłowni. To jest fakt. Tutaj nic nie udaję, nic nie ściemniam, ale Ci, co wymyślili ten pomysł, tak naprawdę wydaje mi się, że są troszeczkę oderwani od ziemi, bo programiści w tym momencie mają naprawdę ogromną swobodę psychiczną. Przede wszystkim to jest praca przy komputerze praktycznie cały czas. Tu nie trzeba gdzieś tam przełączać kabelków jak informatycy. To nie jest też urzędnik, który musi mieć jakieś papiery. On dziubie w kodzie. I tak na dobrą sprawę wszystko może załatwiać zdalnie. Nie musi być na miejscu, nie musi siedzieć w pracy gdzieś w jakimś korpo, nie musi tutaj gdzieś siedzieć, nie musi siedzieć na Mordorze, czy tutaj za mną na Woli. Tam też powstaje w tym momencie taki dosyć młody, świeży Mordor. Konkurencja dla Mokotowa. No i tak naprawdę ci ludzie mogą pracować wszędzie. Nie muszą tu siedzieć. Mogą pojechać sobie za granicę, pracować dalej dla polskiej firmy. Ale jak już pojadą, no to raczej będą wykonywać pracę dla firmy z kapitałem zagranicznym, zachodnim, bo po co będzie ich trzymało w Polsce? I przede wszystkim też ci, co tworzą te pomysły, wydaje mi się, że nie mają pojęcia o IT, nie wiedzą, jak to wygląda. Raz, że porównuje się człowieka z IT do urzędnika, to jest pierwsza zabawna sprawa, ale druga sprawa, to wydaje mi się, że też ci, którzy to wymyślili, tak naprawdę nie mają do czynienia z ludźmi z IT. Ja akurat mam dużo i teraz, co przede wszystkim słyszę, jest masa ludzi młodych, którzy tak naprawdę głównym faktem, głównie nastawiają się na to, żeby móc pracować zdalnie. Oni chcą podróżować. Znam masę programistów, młodszych, starszych, którzy tak naprawdę nie są przywiązani w żaden sposób tutaj z Warszawą czy z Polską. W każdej chwili mogą sobie wyjechać i też wielu planuje wyjechać. Chcą pracować zdalnie, chcą zwiedzać. Popularny jest w tym momencie tak zwany cyfrowy nomadyzm, czyli praca z każdego miejsca na świecie. Grunt to komputer, internet, oczywiście myszka i pracujemy. Nic więcej im do życia nie jest potrzebne. A kasę naprawdę mogą zarabiać fajną. Szczególnie jeżeli jeszcze ktoś zarabia, jeżeli ktoś jeszcze programuje w blockchainie. Tutaj stawki są naprawdę ogromne. Wystarczy wejść sobie, porównać, jakie są kwoty, które się zarabia w IT, w programowaniu blockchain w Stanach Zjednoczonych. To są naprawdę ogromne kwoty. Majątek można na tym zrobić. Staram się unikać polityki na tym kanale. Poruszam różne tematy, polityka won. Nie chcę tego u mnie. Ale muszę to w końcu skomentować, bo to, co się dzieje, te wcześniejsze przepisy, pomysły na to, jak opodatkować blockchain, to jak firmy blockchainowe uciekały z kraju. Znany przypadek BitPay. W tym momencie jest na Malcie. Masa podatków, które mogły lecieć do naszego budżetu, w tym momencie sobie wyfrunęła poza granicę naszego kraju i Malta na tym korzysta. Teraz atakują programistów. Okej, z jednej strony wydaje mi się, że trzeba jakoś naprawić tą sytuację w IT z tym brakiem specjalistów. To, że pensje są masakryczne, tak naprawdę często przychodzą na rozmowy do pracy ludzie, którzy nie mają pojęcia o swojej profesji, Ale to nie znaczy, żeby naprawiać sytuację w taki sposób. Dla mnie to jest chore. No są lepsze możliwości. Naprawdę niech ktoś tam coś się wysili na górze. Fajnym pomysłem według mnie było to, iż postanowili sprowadzać ludzi z Filipin. Nie wiem, czy to nie wypaliło. Jak ostatnio rekrutowaliśmy do WBT IT, jeszcze 2-3 miesiące temu, to było masa CV właśnie ludzi z Filipin, więc wydaje mi się, że tutaj coś się zadziało i w jakimś to dobrym kierunku raczej idzie. Ale takie zarządzanie, można powiedzieć, czyimś portfelem, czyjąś pensją, no to nie jest dobry pomysł. Zdecydowanie nie. Dobra, tyle, nie będę się rozwijał więcej tematu. Moją szybką opinię na ten temat znacie. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Według Was to jest dobry pomysł? Warto tak uporządkować ten sektor? Czy może ktoś po prostu spadł z choinki? Dobra, dzięki wielkie i do następnego. Cześć. No jak? Spodobała mi się ta historia? A teraz coś zdradzę. To wszystko jest zmyślone. I to nie wymyśliłem ja. Całą sytuację wymyślił autor tego tytułu i nie ukrywam, bardzo dobrze mu poszło. Mimo wszystko uznałem, że zrobię takie nagranie. Powkręcam trochę moich widzów. Mimo wszystko, czy sytuacja jest fikcyjna, czy prawdziwa, myślę, że warto w tym momencie pomyśleć o dwóch rzeczach. Jedna, to w jakim kierunku zmierza technologia w naszym kraju, a dwa, czy zawsze warto wierzyć w to, co się widzi, czyta i słyszy w internecie. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do następnego. Cześć!